Porozumienie Brukseli z Warszawą zawarto kilka miesięcy temu, ale musiała je jeszcze zatwierdzić Unijna Rada. Na prośbę Polski Komisja zgodziła się rozłożyć na 4 lata spłatę przełowienia. W tym roku ich kwoty zostaną zmniejszone o 10%, w następnym o kolejne 30%. Rybacy twierdzą jednak, że kara jest zbyt surowa, bo polscy rybacy już teraz działają na granicy opłacalności.
Tak jak mówią wszyscy rybacy, nie ma możliwości przeżycia przy tych kwotach, które w tej chwili są, bo one są już nieekonomiczne i nie pokrywają kosztów. To jest niezgodne i z konstytucją, i z działalnością gospodarczą, ustawą o działalności gospodarczej. Dostajemy kwoty od państwa, które nie wystarczają na pokrycie kosztów uprawiania rybołówstwa.
Chałupek twierdzi, że rybacy, żeby się utrzymać, będą musieli otrzymać uczciwe dotacje lub będą zmuszeni złamać limity. Zdaniem Komisji Europejskiej w ubiegłym roku polscy rybacy odłowili 19 tysięcy ton dorsza, podczas gdy limit wyniósł tylko 11 tysięcy ton. W tym roku już po obniżeniu limitu przez Komisję Europejską nasi armatorzy mogą odłowić 11 700 ton dorszy. Zdaniem unijnych ekspertów polscy rybacy zrealizowali już 60% tej kwoty.